Wszystko.
Głupie.
Dobra, co ci szkodzi?
Normalny. Pełna kamizelka.
Ej, co ci szkodzi?
Nie mogę.
Znaczy nie całe, tylko w sensie najwięcej jak możesz dla siebie.
85%.
No. Dobra, ja dostanę 500. Dobra,
Brat dostanie 2 dolary.
idę podpiąć telefon, bo mi się ładował.
Ah, <laughs> your first time.
O Boże.
You know, the first time, it's never easy.
Nie mogę tego, czyli Janek, bo mi się wydaje, że to będzie hakowanie.
You know exactly where the fireworks, <laughs> you know. It'll be
Coś mi się tak wydaje.
No.
awkward and disappointing, you know.
Sprowadź, ale nie uszkodź mi tego samochodu. Spróbuj jać jak najszybciej, ale jak ten.
You probably stick the wrong thing in the wrong part, and you'll finish too early, and you won't be able to make eye contact afterwards.
Żeby nie uszkodzić, bo chciałbym platynę.
But new worlds will open up. <laughs> Will change, you know, new opportunities, new risks.
No.
<laughs> And that's when you'll remember old Uncle Lester was here for you.
Kto to? Nie no, jak on... O, patrz! Kierowca!
You know, guiding you through it.
Wiertnik!
And you'll feel a little creeped out, but you're going to repress it. Wash it down. And we'll never talk about it. Hey?
Lester ma downa.
Okay.
No.
First time. Fleeca! Woo! <laughs> It's a two-man score, right? One of you drives, keeps the heat off of you.
<laughs> Powiedział drive!
The other goes into the bank, safety deposit box.
There's something inside
And you get out of there, you get in that fast armored
that's hard to explain.
Brat myśli, że jest Ryanem Goslingiem.
car, and you get the hell out of that place. And once you're clean, once you got no heat on you, come see me, give me the box, and you get paid.
Wszyscy jesteśmy.
Mm-hmm. Okay.
Literally us.
Mentality insane.
You know, like I said, it is your first time, so don't expect too much. There are wild, insane
Ej, nie, ostatni ten mentality nie powinien być insane,
Ja idący do szkoły, moje... Nie.
future.
tylko...
<laughs> Orgies! <laughs> But
Nie, to jest takie... Ja idąc do szkoły, moje cicho graje.
we all gotta start somewhere.
There's something inside.
Good luck.
Jakie 60%?
Dobra. Weź najwięcej, jak możesz. No wal.
Patrz, jestem wanted.
No.
Jestem bardzo uczciwym graczem.
No wal sobie to.
Tymczasem moja psychika.
No wal sobie to na najmniejsze.
Nie mogę, bo mi się ten...
Co znaczy koszt przywódcy?
Nieważne.
Czy jak mnie zabijesz, czy jak mnie to zabijesz, dostaniesz 11 tysięcy?
No. Nie, chodzi dla molestera.
Stan psychiczny.
Dla molestera.
Stan psychiczny. A jest za to osiągnięcie, żeby uzyskać jak największy stan psychiczny i potem z niego zejść. Tak kilka razy.
No. Daj sobie ten 85%.
No muszę, czekaj, nie.
No.
Nie, czekaj. O.
Musisz być niegotowy. Chyba.
Ty masz maksymalną dolę w ogóle.
O co z tym chodzi?
Że twoja minimalna dola to jest 30. Dobra. Jak to mogę kontynuować?
Już.
Nie wiem, jak to się kontynuuje. A, czekaj. No potwierdź. Dobra. To. To. Jakie potwory. Ho. <laughs> Jedyne czym się różnisz, to masz inny kolor. Weź sobie zmień kolor kurtałki. Na Pegazy. <laughs> Nie, ty. Ja bądź gej.
Co?
No bo miałeś maskę LGBT.
<laughs> Nie. Aha.
Zmień se strój na Pegazy. Co, kontynuujemy?
Czekaj.
Albo se zmienię te. Różowe. Jak to różowe.
Dobra, to będzie. To będzie świetne.
No dawaj, dawaj, gotowe, gotowe, gotowe.
Tak, wybrałem teraz jeszcze lepszy samochód. Teraz mam już w ogóle najbardziej czad mobil.
Epicki samochód. Easy class.
<laughs> Nie, lepsze.
Czołg.
<laughs> Duke, sorry.
No nieźle.
<laughs> Brat wziął auto ze złomu na napad.
No.
W ogóle napad na Fleecę jest trochę dziwny. Mamy 5 minut udać się do fabryki Lestera. Po czym dojechać do
Ty będziesz musiał hakować.
Na razie I drive.
Aaaa, zarzuciło mną.
Ajajaj, skibiciu.
No, mój Dukes. Dukes złom.
Muszę sobie dzisiaj pozakupywać zasoby do bunkra, bo bunkier jest w tym tygodniu raz, dwa.
Dukes. Czekaj, to ja będę mieć 5 milionów z jednej dostawy.
Możliwe. Czekam na ciebie.
Sobie na farmie trochę.
Dobra, czyli ty jedziesz. Bo ja muszę hakować. Chodź, wsiadaj do kurumki.
There's something inside you that's hard to explain. Dobra, zwrócę sobie Dukesa już.
Dobrze, jedź. Ty, no dobra, ale jedź szybko, ale bezpiecznie. O co chodzi?
Lecz nie obrysowałem tego auta. Nie.
O, hakuję.
O nie, NPC się nie.
No.
One się zrespią we mnie zaraz.
U mnie też tak było. To jest proste hakowanie, Janek. Tymczasem ja wypieprzający się.
<laughs> Zobaczcie sobie na nagranie ile razy się wypieprzyłem.
No, no,
<laughs>
Kliknąłem strzałkę do góry. No, nieźle.
A właśnie to jest ta cała trudność.
Dobra. Ej, a... No, no laga miałem! No aha, super. Miałem laga w tym czasie. I akurat jak dawałem do góry, miałem laga. Dobra, zrobione. Spięcie ukończone.
Dobra, chyba nie zepsułem bardzo Kurumki. Tak, tylko są dwie rysy, no.
Tymczasem Kuruma.
No, Kuruma ma dwie rysy na sobie. Nie jest źle. To jest ten, to jest Deu Kuruma. <laughs> Musi skończyć hakowanie. Ja sobie muszę pojeździć.
Nie, ale czekaj już pod bankiem. Pod bankiem już czekaj. Strata czasu.
Mam pod bankiem czekać?
Aha, ja myślałem, że się zrespię po lewo. To się świetnie gra bawi. Bo zawsze się respisz po lewo, nie?
<laughs>
Nagle teraz na górze się respisz.
Dobra, postraszę NPC.
Nie, Janek, nie. Kurwa, nie możemy dostać wantedu.
No.
Pieprzysz akcję.
Co ja mam zrobić teraz?
What the...
No takie łatwe to hakowanie. Takie łatwe.
Kurwa, nie moja wina, że nie, ja ci to pokażę. Ja ci to pokażę na tym nagraniu.
Ja też miałem tak.
Kliknąłem strzałkę do góry i nie poszła do góry. Dobra, chodź. A, czekaj. Muszę klika. Otwiera. Aktywować. Otwieranie. Otwieram skarbiec w strzeżonym banku za pomocą aplikacji
Za pomocą starego iPhone'a.
Załóż maskę. Dzień dobry, ja bym chciał wziąć kredyt, kurwa. Nie, nie celuj do nich na razie. Na razie nie. Nie możesz ich zastrzelić, musisz ich zastraszać. Jak ich zastrzelisz, to on wezmie alarm. Możesz tylko zastraszać. Jak to się teraz przebije?
Po prostu łatwo można niszczyć po prostu rzeczy i oni się wtedy przestraszają.
No ale nie.
Janek, jest godzina
Nie, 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 Wojtuś, nie.
Co? A.
Dobrze wiem, ja dobrze wiem, co ty chcesz zrobić.
Jest godzina 22, idź spać.
No i Wojtuś, my tu nagrywamy film. Nie no, Wojtuś jest najgorszym mędą jesteś.
A czemu? Nic nie zrobiłem.
No to chcesz to powiedzieć, nie? Jak na złość, nie?
No to po co mi mówiłeś, jak to mi nie powiedział?
Powiedz, że Janek jest, nie wiem, gejem, coś takiego.
Janek, jesteś gejem.
Weź się.
Ale content! Widzowie, drama Wojtuś kontra Janek.
Właśnie zostałem zabity 50 razy w Minecrafcie.
Prawie jednemu w rękę strzeliłem, więc byłby problem wtedy.
Prawie!
A kiedy ja raz kogoś zabiłem, to mnie osądzają o cheaty.
Ale on prawie zastrzelił NPC-ta.
No czemu prawie?
Bo nie mogę go rozwalić, ponieważ
Nie możesz go rozwalić, bo aktywujesz alarm.
Mam wyjebane.
Ja tam słyszę, co się dzieje. No to wiercenie jest
to trzeba tak robić, żeby oni się nie ruszali. Oni się nie mogą ruszać.
Ej, stary, to wiercenie wkurwia. A tak. Okej, to ma sens. No kurwa, kto wymyślił?
Postrzelam wam tam w te...
Nie wiem, wiertarkę jakąś z odpustu, kurwa, macie. Lester ogarnął wiertarkę z odpustu za 5 zł, która się przegrzewa po 5 sekundach wiercenia.
Im nie można po prostu dać zmienić swojej animacji, bo oni próbują powoli sięgnąć jeden po telefon, drugi do butona, trzeci po telefon. Już?
No ale kurwa, nie widzisz?
Dobra, wychodzimy, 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 wychodzimy.
Ślepi niewidomy. Dobra, iDrive, ja wiem, jak to się...
Siadaj! No wsiadaj!
Ja mu mówię, że ja chcę prowadzić, a te... I słuchaj, Janek, będziesz musiał się...
Odruchowo, no.
Jedź!
Jadę!
Jak najszybciej, Janek. Bo ty musisz, tak jakby...
Ja wiem, co ja muszę.
Będziesz... Chuja wiesz. No i chuj. Uszkodzenia samochodu są na pewno 58%.
Co? Ci.
Będziesz musiał, jak będzie most, nie? To musisz idealnie pod magnesem śmigłowca się ustawić. Idealnie.
Ja wiem, o co chodzi. Ja to robiłem z Jasiem kiedyś.
Gówno wiesz. Tak, Jasiu to robił pół godziny.
No Jasiu robił pół godziny. Ja byłem kierowcą wtedy. Ja to wtedy zrobiłem.
A bo to był magnes? Tak, to był magnes.
Tak, to był magnes. Na spotkanie magnes.
Idealnie, bo nie możesz wjechać do tunelu.
Co się nie bierze? Bierzecie.
Dlaczego mnie nie bierze? O, no i o to chodzi. I świetnie. No i widzisz, już jest gites.
Jak chuja nie będzie platyny.
O Jezus, po co ci ta platyna, no.
Do platyny są osiągnięcia.
No, będzie platyna. Spokojnie, ta kuruma sobie tak nie oberwała. No, tylko 3 wypadki miała. Nie jest
<laughs> Z pięciu samochodów, z pięciu kurw składana.
Children. It's the holiday season at the Crest residence, and Daddy's out drinking. <laughs> Say, past. If that thing I talked about comes up, I'll call you in. In the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you as a reliable pair of hands. Hey, for the first time that wasn't bad, but don't get clingy.
Dobra, patrz teraz. To nie ma sensu, zrobiłem ci więcej roboty.
<laughs> Platyna.
Chodzi o platynę, tą platynę. Nie chodzi mi o platynę jako... No i chuj, zrobiliśmy to w 10 minut.
6.
Obrażenia 9%.
No mówiłem 9%. No ty mówiłeś, że bardzo jest uszkodzony. Ona miała tylko 3 obtarki.
Plus strzelby policji.
Jeden wypadek, dwie obtarki. Plus strzelby. No jakby nie te strzelby, to może i byśmy mieli poniżej 6.
Wow, ranga wzrosła!
No to fajnie.
Janek, teraz zrób pożegnanie.
Do widzenia.